Nasza firma zajmuje się dostarczaniem interaktywnej, edukacyjnej rozrywki dla dzieci w wieku zero, dziesięć, zero, dwanaście lat. Smart Kids Planet to centrum mądrej zabawy. Miejsce, które łączy ze sobą zarówno rozrywkę, jak i edukację. Jesteśmy pierwszym obiektem w Polsce, który został stworzony w trendzie edutainment. Trend, który jest bardzo popularny na Zachodzie, w dalekiej Azji, natomiast w Polsce jeszcze takiego obiektu nie było. Jesteśmy beneficjentem programu Bony na innowacje. Cały projekt kosztował około czterysta osiemdziesiąt tysięcy. Dofinansowanie było znaczące, bo wyniosło około trzysta trzydzieści pięć tysięcy. Przedmiotem naszego projektu było opracowanie algorytmu interakcji na powierzchniach płaskich dużych rozmiarów, czyli tłumacząc na nasz język polski. Jest to algorytm, który ma w sobie de facto dwa kluczowe zadania. Z jednej strony to było przetwarzanie wszelkich ruchów, gestów ludzkich, które odbywały się na projekcji, na ekranie, a z drugiej strony możliwość przetwarzania obiektów dwa D na trzy D. Dzieci najpierw musiały pokolorować taką kolorowankę. Podchodziły do skanera i następnie jakby wchodziły z nim w, w interakcję. Znaczy musiały wystartować samochód, wystartować samolot, mogły włączyć stację do ładowania samochodów elektrycznych, mogły włączyć wiatraki napędzające całe miasto. Także de facto dzięki temu algorytmowi my stwarzaliśmy poczucie dotknięcia czegoś, co było niemożliwe do tej pory dla dzieci, bo one oglądały bajkowy świat i uczyły się z ekranu różnych rzeczy, ale to była, jakby odbierały to zmysłem tylko słuchu i wzroku. A w naszym przypadku jeszcze doszedł ten zmysł dotyku.
Projekt dofinansowany z funduszy europejskich w ramach programu Inteligentny Rozwój. Poddziałanie Bony na innowacje.